Cześć, jesteście team pies czy kot? My dzisiaj z moją przyjaciółką postaramy się Wam opowiedzieć o roślinach bezpiecznych dla zwierząt. Wybierając sadzonki do swojego mieszkania, musicie zastanowić się nad tym, jak zadbać o bezpieczeństwo swojego pupila. Obojętnie, czy będzie to pies, kot, czy nawet papuga. Niektóre sadzonki są toksyczne, inne mniej, a inne po prostu najzwyczajniej są bardzo bezpieczne. I te postaram się pokazać Wam w dzisiejszym odcinku, bo musimy pamiętać, że oni bardzo lubią je podgryzać. Domowa dżungla nie może obyć się bez palmy. Palma jest jedną z sadzonek bezpiecznych dla zwierząt. Lubi wilgotne powietrze, dlatego warto postawić ją przy nawilżaczu lub po prostu zraszać ją wodą. W naszej ofercie posiadamy specjalne podłoże. To jest ceramis dla palm, których one bardzo dobrze się odnajdą i będą szczęśliwe dzięki temu, lub po prostu nasze standardowe podłoże uniwersalne. Stanowisko, jakie lubią, jest to półcień lub y, jasne, ale z takim rozproszonym światłem, żebyście ich po prostu nie poparzyli promieniami słonecznymi. Tak. Kolejną grupą roślin, o której chciałam Wam opowiedzieć, są Kalatee. Spójrzcie, one wyglądają po prostu jak malowane. Mają te liście przepiękne. Uchodzą za rośliny trudne w uprawie, ale osobiście tak nie uważam. Wystarczy, że zapewnimy im warunki takie same jak w środowisku naturalnym. Sprawdzi nam się tutaj dobrze nawilżacz, ponieważ lubią dużą wilgotność powietrza. Potrzebują jej około siedemdziesiąt procent. Jeżeli chodzi o podłoże, poleciłabym Wam podłoże dla roślin wilgociolubnych z zielonego parapetu lub podłoże z dodatkiem ceramisu lub keramzytu. Kolejną rzeczą, o której powinniście jeszcze pamiętać, jest to, aby nie wystawiać ich na bezpośrednie działanie promieni słonecznych, bo po prostu ją poparzycie. Jeżeli szukacie jakiejś alternatywy i interesowałaby Was roślina wisząca, poleciłabym Wam zielistkę. Lubi stanowisko wschodnie, północno-wschodnie lub północno-zachodnie. Jest uznawana za roślinę łatwą w uprawie. Zniesie tymczasowe przesuszenia, mimo tego, że lubi mieć tak zwane mokre stópki. I tutaj poleciłabym Wam naczynia, które mają precyzyjny dzióbek. Mamy takie fajne konewki, zobaczcie, jak łatwo się tym podlewa. Idealnie możecie sobie sprecyzować tam, gdzie chcecie podlać. Spójrzcie po prostu na ten dzióbek, to jest super. Ja jestem zachwycona tym produktem. Zielistki lubią podłoże dla roślin wilgociolubnych. Będą bardzo pięknie się w nim rozwijać. Pamiętajcie, żeby je dobrze podlewać I myślę, że będziecie zadowoleni, a Wasze zwierzaki będą mogły je naprawdę bezpiecznie podgryzać. Wiem od Ali z opowieści, że koty szczególnie lubią sobie skubać właśnie zielistki i nic się nie dzieje. Powiem Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Zielistki rosną bardzo szybko, dlatego ostrzegam, parapety będziecie mieć bardzo szybko całe zazielenione. Kolejne dwie kultowe rośliny, które są bezpieczne dla naszych przyjaciół. Tak, bezpieczne są. To jest nolina i pieniążek. Nolina jest naszą meksykańską pięknością. Kiedy do Was przyjdzie, pamiętajcie tylko, żeby ją przesadzić do podłoża dla sukulentów lub seramisu i później możecie o niej zapomnieć. Bardzo dobrze znosi okresowe przesuszenia. Natomiast pieniążek, który spójrzcie, no te liście jak monety to jest coś, coś fantastycznego. Przesadzamy do podłoża uniwersalnego zielonego parapetu i również, jeżeli zapomnimy, to się nic strasznego nie stanie. Naprawdę są świetne. Pieniążek bardzo szybko wypuszcza takie malutkie babyki. Wiem, że lubicie się nimi wzajemnie obdarowywać. Jest to świetny pomysł, ponieważ osoba, która dostanie to w, w prezencie, w bardzo szybkim czasie doczeka się kolejnej sadzonki, która będzie miała takie już później piękne, duże liście i znowu będzie miała babyki maluszki, którymi będzie mogła obdarować kolejną osobę. Dlatego jest to świetny patent na prezent i szczęście dla innych osób. Jeżeli fascynuje Was uprawa lasu w szkle, niedośpian będzie idealny w tym celu, ponieważ bardzo lubi wilgotne podłoże. Tutaj sprawdzi się podłoże dla roślin wilgociolubnych zielonego parapetu. Nie wiem, czy wiecie, występują w różnych kolorach. Mamy tego białego, różowego, czerwonego. Pink Panther to jest dla mnie naprawdę coś bardzo fajnego, fajny hit. Jak kochacie róż, to naprawdę polecam. Najważniejszą chyba jednak cechą tej rośliny jest to, że jest bezpieczna dla naszych pupili. Dlatego myślę, że będzie fajnym pomysłem na zamieszkanie razem. Prawda, Kira? Te sadzonki, o których Wam opowiedziałam, oraz wiele innych możecie zobaczyć w zakładce Bezpieczne dla zwierząt. Zachęcam, zobaczcie sobie, co tam jest. Wszystkie będą odpowiednie dla Waszych pupili. Nie będziecie musieli się martwić o ich bezpieczeństwo. Dywanik zawinęłaś, zobacz, to nie będzie łatwe wszystko. Naprawdę, to nie będzie wszystko takie łatwe. Tam. Postaramy się opowiedzieć Wam o roślinach.
Nie, to jest koniec. My dzisiaj z moim psem.
Tak, z berneńskim psem pasterskim. Palma, naturalne środowisko, lubi wilgotne powietrze, dlatego <laughs> należałoby zainwestować w nawilżacz. Podłoże polecam nasze z zielonego parapetu.